Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie w ósmym odcinku Pal Hajs T V, w którym wybierzemy się do multiplexu nagraniowego Wielkie Joł w Warszawie. Na miejscu jest już Kamil Jakuza-Jaczyński. Kamilu, jedziesz z koksem.
Dziękuję bardzo, panie Władysławie, witamy serdecznie. Jest wtorek, bardzo wcześnie rano, jesteśmy pod Wielkie Joł Studio. E, dzisiaj przyjeżdża do nas WuWunio. Tak naprawdę w zasadzie powinien już tutaj być. E, Jak mówiłem, od wczesnych godzin porannych. Mam nadzieję, że praca wre, praca trwa. Zobaczymy. Mam nadzieję, że czeka na mnie najważniejsza przesyłka dnia dzisiejszego, czyli epka naszego człowieka Szyny. Mam nadzieję, że już jest. To się zaraz okaże. A poza tym co? Dzisiaj zobaczycie, jak WuWunio pracuje w Wielkie Studio nad kilkoma tajemniczymi projektami. O tym na pewno dowiecie się w odpowiednim czasie. A poza tym co? Pokażemy, jak to wygląda u nas, jak wygląda dzień codzienny. O, może tak naprawdę dzisiaj troszeczkę niecodzienny. Sprawdźcie to, zobaczcie. Zapraszam do oglądania ósmej części Pal Hajs T V. O, chwila prawdy. Wielkie Joł. Haha, jest szyna. Jest szyna, jest epka, spacer E P. Jeśli jeszcze tego nie słuchaliście, to na pewno musicie tego posłuchać. Co mamy jeszcze? Rynek muzyczny. No, powiedziałbym, że ryneczek, ale już się troszeczkę rozwija, to może już niedługo będzie można powiedzieć, że rynek. To się jeszcze okaże. Idziemy do Wielkiego Studio, zapraszam serdecznie. Zobaczymy, co tam się dzieje. No siemano! No, czy jacy zadowoleni.
Siema.
Siemano.
Witaj.
A co mam się smucić?
Bardzo dobrze.
Chyba nie?
Żółw.
Siemano.
No pięknie, zgadnijcie, co przyniosłem. Jest szyna, spacer E P, Grzechu, swój mix i mastering.
Ale to Wendlinka przysłała?
Spacer z szynką, albo po szynkę.
Nie. A.
Zobacz, jaka jest robota.
Jest robota, kurde, dla kata.
Człowieku, bo to szósta rano przyjdziemy, a tu przychodzi dopiero na dziewiątą.
No, stary, dziecko odwiozłem do przedszkola i jestem!
Słuchaj.
Hyc!
Się włączę.
To jest tak zwana historyczna chwila.
Od leczenia się popsuło. Ty, a to co to jest? Co to jest za, za Bartosza tajemnicza przesyłka?
O, trzeba będzie trochę powkładać.
Pociski jakieś?
Proszę bardzo, są okładeczki, są cedeczki, dlatego to tak mało miejsca zajmuje, bo gdyby było spakowane, to pewnie by zajęło troszeczkę więcej tego miejsca.
Dwa wielkie czarne.
Każdy, kto produkował już sobie cedeczki, ten wie. Ten wie. Szyna, T D F, instrumental, spacer E P. Dobre rapowe gówno, naprawdę jest rap w tym temacie. E, polecam to sprawdzić, jeśli jeszcze nie słuchaliście, e, to sprawdźcie, to jest do ściągnięcia na wielkie kropka com. E, plus Spacerownik, to taka publikacja w P D F-ie, na której Szyna opowiada o swoich kawałkach. Nowatorskie podejście, e, z tego co wiem, całkiem nieźle się czyta. E, poza tym czytałem, składałem, montowałem.
To nie czytałeś? Ale najlepszy kawałek na płycie jest ze mną. Polecam. Zajebisty numer.
Otóż to, więc co, można ściągnąć. Poza tym, jeżeli się postaracie, to na pewno w necie znajdziecie jeszcze um, możliwość zdobycia e, oryginalnego C D. Może z autografem, może nie. E, to już musicie sprawdzać, na pewno możecie się skontak- skontaktować z Szyną, e, bo nie jest z nim w gruncie rzeczy tak trudno się skontaktować. Dobry chłopak jest e, i pewnie e, w jakiś sposób udostępni wam taki oto piękny e, nośnik. Teraz trzeba zmontować te wszystkie płytki. Taka delikatna manufakturka, prawda? Wygląda to tak. Jak już mówiłem, każdy, który, kto zamawiał sobie cedeczki, wie, jak to wygląda. E, no jest to po prostu życiowe.
Dla masz królikarnia na telefonie?
Nie, dziwnie pachną.
Jakiś królikarnia nawet?
Może dlatego, że to szy- szyna surowa. I oto nadejszła wiekopomna chwila.
A jak kurwa, bo słyszałem, że gruba była biba kurwa na premierze kurwa Tunizjana, słyszałem.
Mhm.
Gruba była biba.
Gruba.
Grubo.
No, było widać, jak Kamila, Kamila się wypowiadał.
I to jest historyczna chwila, ponieważ ten materiał ujrzał światło dzienne całkiem niedawno.
Jakuza. Co tam Grzesiu u ciebie?
No, stosunkowo niedawno. Te cedeczki dopiero przyszły, także uwaga. Pierwszy raz na całym świecie, w historii świata, Szyna Spacer E P ląduje w swoim opakowaniu. I to jest historyczna chwila, warto ją zapamiętać. A skoro mówimy o płytach i takich oto historycznych chwilach, to jest jedna rzecz, którą muszę wam pokazać.
Jest jedna rzecz, którą muszę wam powiedzieć, powiem wam w dupę.
WuWunio Demo. To jest idealny przykład, że czasami warto wysyłać demówki. Nie zawsze i nie w każdym przypadku, ale w przypadku Marcina na pewno warto było, bo dzięki temu się poznaliśmy i dzięki temu oto, właśnie oto temu krążkowi, WuWunio jest w ekipie Wielkiej Joł. Eee, inna kwestia, że
Pierdoli jak podniecony.
Gdzież WuWunio mógłby znaleźć równych pokurwieńców, takich, że sympatycznych jak moi koledzy, którzy by tak go przyjęli z takimi otwartymi ramionami? Gdzie mógłby realizować swoje pomysły w taki oto piękny sposób? Wszędzie! Ale tutaj może robić to w swoim stylu.
Ty kurwa, przecież ja jestem nieuczesany, kurwa.
No, jesteśmy w Wielkiego Studio, jest z nami D J Maku.
Założę czapkę, człowieku. Szybciutko, pyk.
Dobra, to jeszcze raz. Jesteśmy w Wielkiego Studio, jest D J Maku w czapce. Co tu dzisiaj będziesz robił, Maku? Powiedz mi, przyjacielu drogi.
No we wtoreczki, czy tam w środę tutaj z Grzesiem sobie takie tam y, nagryweczki uskuteczniamy, wiadomo, prawda? No nagrywamy audycję, po prostu hot mix, nie? Wiesz, ludzie myślą, że to jest na żywo, więc może, wiesz, głupia sprawa, teraz trochę mi po prostu spaliłeś temacik.
No przepraszam bardzo.
No to, to wiesz, no nie wiem, nie przepraszaj, tylko teraz napisz do tych wszystkich ludzi z przekonaniem, że to jest jednak na żywo.
Właśnie mamy sobotę osiemnastą pięćdziesiąt pięć, zaraz nagrywamy Hot Mix, odpalamy na żywo na Planecie F M, także sprawdzajcie to.
Co to jest? O, to. Wytłumacz, co to jest.
To, to ba- lepiej by ci na pewno wytłumaczył D J z, z Arabii, bo on używa bardzo często, tu się zakłada, kurwa, takie tam świrki, wirki, kurwa, nie?
Taki turban.
A ja po prostu używam tego, gdyż czasami może się zapocić czoło, wiesz, bo wiesz, głowa pracuje, tu cały czas jest, wiesz, jest to praca troszeczkę fizyczna, troszeczkę taka jednak umysłowa i potrafi ci się czółko trochę przypocić, więc możesz przetrzeć, nie? To są takie po prostu, rozumiesz, yy, gadżeciki, które człowiek zbiera, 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 aż w końcu któregoś razu się budzi i mówi, kurwa, nie mogę się ruszyć, stary, bo kurde, wszystko wszędzie leży, a nic tak na dobrą sprawę nie jest potrzebne, nie?
No tak.
Ale tutaj sentymentalnie po prostu wszystko się zostawia. I sentymentalnie, no i dopiero jak przyjdzie ten po prostu taki naprawdę ciężki okres, kiedy faktycznie już nie możesz, wiesz, nogą ruszyć w prawo ani w lewo, wtedy pojawia się Grzechu i mówi, słuchajcie, zrobię tu porządek, będzie zajebiście, będzie tak jak kiedyś, będzie pięknie.
Sentymentalnie.
Wtedy ja mówię, Grzechu, nie uwierzę, jak nie zobaczę. No i tak, no i chwilę to trwa, potem jest chwilę porządek i po chwili wszystko wraca do normy, robi się totalny burdel, ludzie nie sprzątają, kiepy są wszędzie, butelki po wodzie.
Rozumiem.
Jest po prostu tak jak zwykle totalny, wiesz, syf.
Siema, Maku, jak się bawisz? Co tam u ciebie?
Tu jest zajebiście, człowieku! Nie mogę teraz gadać, bo gram, bo jestem tak zarobiony! Wszystko leci na żywo do radia, człowieku! Totalny zapierdol, pogadamy potem, okej?
Masz coś do tańczenia?
Nie ma nic!
E, Jest bardzo dynamiczna impreza, bawimy się świetnie, nagrywamy Hot Mix na żywo, szalejemy, szalejemy totalnie, odpierdala nam palma cały czas, jesteśmy wariatami.
Dobra, już starczy. Kamil, powiedz mi, jak to się znalazłeś w Ujocie?
To dobra historia. E, kurde. A, już wiem. E, zadzwonili kiedyś do mnie chłopaki, jak pracowałem jeszcze w wytwórni, e, nie w wytwórni, pracowałem wtedy w wypożyczalni samochodów, e, jako spec do P R-u i marketingu, nie mając prawa jazdy. Mm, ale to miało swoje plusy, bo dostawałem zawsze szofera, jak musiałem coś załatwić. Dobre chłopaki tam jeździły za kierownicami, więc było wesoło. E, no i zadzwonili chłopaki, ja tam wtedy byłem dziennikarzem muzycznym, pisałem troszeczkę na ten temat, e, i aktywnie działałem. E, no i zadzwonili, zaproponowali współpracę. Okazało się, że dobrze to trafiło, że tak powiem, na, na dobry grunt i się udało.
Gościu go dla jaj.
I ugrzęzłeś, ile lat już?
A osiem? <laughs> Tak, osiem lat, to już osiem lat. Wydaje mi się, że to trochę długo, no ale przy okazji zrobiliśmy kawał historii polskiego rapu.
Jak się znalazłeś w Wujocie?
Przechodziłem tu obok, było otwarte i, i, i wlazłem, no.
Ile lat już siedzisz?
Kurde, no chwilę siedzę, nie? No będzie ze sześć albo i osiem, nie?
Yo, tak, aha, skurwysynu, yo, M T V Cribs, witam was w Wielkiego Studio, czeku. Tak to wygląda. Słuchawki Wielkiego Studio, czeku. Masz, kurwa, w domu, jeden z drugim takie. Słuchawki, czeku, to są, kurwa, Sennheisery, stary, H D, rozumiesz, czeku? H D dwadzieścia pięć S P, czeku. To jest model, kurwa, wpisz se, kurwa, w Google H D dwadzieścia pięć S P, zobacz, ile to kosztuje, czeku. Zwariujesz, kurwa, małe są niepozorne, ale, kurwa, rozpierdalają głowę. Wielkie Analmach już y, niedługo. Sermichu, dziękuję, że przyjechałeś o dziewiątej rano, tak jak obiecałeś. Jest, kurwa, pierwsza godzina, a ty się nadal nie odbierasz.
Gościu!
Gościu!
No, no, jeszcze raz, jeszcze w dół, jeszcze w dół.
I co teraz, panowie, robimy? Powiedzcie mi, kurwa. Nagraliśmy, hotmix już powstał, kawałek już powstał na Wielkiego Almanach. Co robimy? O!
Co?
Dzwoni Sermichu!
Chyba, że coś nagrałeś.
Halo? Witam. No. Wiem. No wiem, że zaspałeś. Ale stary, byłem w trzech Biedronkach i nie było.
Ty, ale ta kurwa kaszanka z tym serem wygląda najgorzej.
Co?
Jak ja to zacząłem, bo gdybyście przerwali y, smażenie w pewnym momencie, e, gdzie ten ser był w kawałkach, to jeszcze okej, ale jak ja zobaczyłem tą kurwa pulpę taką, to nie wytrzymałem.
Ty, bo mnie... No tak, to ko konsystencja byłaby inna, to były płynne, kurwa.
Mówię, no nie, stary, gówno! Najgorsze.
Ale stary, yy, byłem w trzech Biedronkach i wiesz, wchodzisz kurwa na sery, na białe i na wszystko zajmowane półki, taka dziura, nie?
Ale smaczne było.
Pudełko pal hajs puste. Mówię, ja pierdolę, nie ma. Drugi sklep, trzeci sklep, czwarty Biedronce dopiero kurwa kupiłem.
Wszyscy kupowali.
Ale że to nie było niedobre.
Nie, nie, twoje są eksperymentalne, kurwa, wiesz.
Tak, to to...
I teraz tak, milioner zrobił wielkie party, nie? No i jest w chuj ludzi, nie? I mu, zbiera wszystkich, to ja zapraszam wszystkich nad basen, nad basen, nie? No i jest wielkie spotkanie nad basenem, milioner mówi, słuchajcie, Daję milion dolar, nie? Temu, ko- kto wskoczy do basenu pełnego krokodyli i przepłynie go na drugą stronę, nie? Cisza, nie? Nikogo kurwa nie ma. Nie wiadomo, o co chodzi. Mówi, dobra, daję milion dolar i Ferrari, nie? Cisza, nie? Nik, nikogo nie ma, nie? Mówi, dobra, daję milion dolar Ferrari i najlepszą moją kurwę, nie? Nagle plups taki kurwa do basenu i zapierdala go tyk, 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 tyk między tymi krokodylami, tak, tak, tak. Wychodzi z tego basenu i tak. Gdzie jest ta kurwa? A on mówi, spokojnie, masz tu bańkę, ten... Nie, gdzie jest ta kurwa, nie? A on mówi, dobra, masz tu bańkę, moje Ferrari. Gdzie jest ta kurwa? Spokojnie, masz tu bańkę, to Ferrari. Tak. Gdzie jest ta kurwa, co mnie wepchnęła do basenu?
Więc jesteśmy w Wielkiego Studio, chłopaki nagrywają akcję Hot Mix, czekamy nadal na Stermicha. Miał być o szóstej rano, kurwa, jest godzina czternasta trzydzieści.
Patrz.
No kurwa! O której miałeś być?
Co tu robisz? A co tu robisz?
No przyjechałem, kurwa, do ciebie.
Stary, ale zajebiście, że przyjechałeś, bo słuchaj, bo e, ja mam piętnaście minut czasu, ale mam do ciebie bity.
Dokładnie tak. To co, do usłyszenia za tydzień.
I jak przyjedziesz następnym razem, to
Super, świetnie.
No i dobra.
pewnie coś nagramy. Ale zajebiście, że przyjechałeś.
Zajebiście.
A jak droga?
No bardzo ci dziękuję. No świetnie, kurwa.
A, no to zajebiście, stary.
Wstałem, stary, o kurwa czwartej rano, żeby tu przyjechać na szóstą.
Naprawdę? Kurwa, o trzynastej.
No, nie.
A zajebiście, że przyjechałeś, stary, naprawdę to jest fajne. E, mamy tutaj dużo fajnych rzeczy i na pewno będzie fajnie. Rozumiesz, o co chodzi.
Słuchaj, jest do, do, ten, do sprzątnięcia parę rzeczy. To dobrze, że wpadłeś, bo
Stół.
No, byś wziął agregat od razu?
<laughs> stół jest do pozamiatania.
Tak. <laughs> Dobra, a teraz specjalnie dla wszystkich widzów Pal Hajs kawałek To jest koń. Sprawdźcie to, naprawdę zajebisty numer.
Pozdrawiam, pozdrawiam autorkę.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy autorkę.
W dzisiejszym kurwa świecie jest tak, że kiedyś było coś takiego jak kurwa rzemieślnik, nie?
No tak.
Był to człowiek, który miał bardzo duże doświadczenie, wiedzę kurwa na temat tego, co robił kurwa stary. I robił to bardzo długo. Nie można było nazwać rzemieślnikiem kogoś, kto zaczął robić coś kurwa od wczoraj, prawda? Bo kurwa, wiesz, to też e, rzemieślnik na ogół to był taki człowiek, gdzie kurwa z dziada, pradziada przechodziła kurwa ta umiejętność, prawda? Czyli taki na przykład szewc, prawda? Twój dziadek był szewcem, twój stary był szewcem i ty kurwa też musisz być szewcem, rozumiesz kurwa?
Tak.
Bo tak po prostu jest, nie? W dzisiejszych czasach niestety yy, kurwa rzemieślników jest już bardzo mało, nie? W każdej branży, kurwa. W jakiejkolwiek kurwa branży nie, nie zobaczysz, to jest kurwa mało rzemieślników. Po prostu dzisiaj wszystko jest kurwa produkowane przez kurwa fabryki i jest made in China, kurwa stary. Na tym oczywiście straciła jakość, prawda, kurwa. I tak samo jest z nami D J-ami. Kiedyś kurwa byliśmy rzemieślnikami, tak? Chodziliśmy kurwa po, po, po sklepach, kurwa dzwoniliśmy do znajomych, którzy wyjeżdżali za granicę, żeby kupili nam jakąś płytę. Wiesz, D J-owanie to było kurwa nie tylko granie kurwa imprez. To było też kurwa codzienne kurwa wstawanie rano i chodzenie po sklepach, szukanie płyt, wyszukiwanie przy...
Tak zwany digging.
Tak, kurwa, to był cały kurwa stary, wiesz, proces kurwa. Dziś D J-owanie to jest kurwa stary, budzisz się rano, odpalasz komputer, zapierdolisz parę M P trójek, parę kupisz kurwa.
I kurwa stary, wrzucisz to sobie do kurwa swojego programu, kurwa, czy to Traktor, czy Serato i kurwa nakurwiasz to na imprezach, nie? To i dzisiaj są takie przypadki, że kurwa w klubie grają kurwa blogerki, które kurwa nie mają kurwa obie zielonego pojęcia o graniu, bo kupili sobie właśnie sterownik marki Reloop kurwa za tysiąc pięćset złotych i kupili sobie dwa komputery kurwa w Carrefourze po drugie tysiąc pięćset. Spięły to razem kurwa i nie kumają nawet dobrze kurwa jak działa to kurwa urządzenie kurwa. Nie mają zielonego pojęcia, ale mają pięćdziesiąt tysięcy fanów na Facebooku.
No.
I jedna mówi do drugiej, mówi, słuchaj, ja też lubię muzykę kurwa, wiesz, też słucham, mam super muzykę w moim kurwa iPhone, w moim iPad. I kurwa, wiesz, może byśmy tak pograły, kurwa, popuszczały. Okej, dziewczyny, kurwa.
Tu masz pięćdziesiąt tysięcy, ja będzie już stuwa.
Dziewczyny, to dla was, kurwa. Jak kurwa wymyśliłyście sobie taki pomysł, to możecie sobie kurwa grać na domówkach, ale kurwa nie w klubach. Ale z drugiej strony, jeśli ktoś was kurwa bukuje do tych klubów, to jest totalnym kurwa kretynem i nie ma szacunku do ludzi, którzy przychodzą kurwa do klubu. A to się przekłada od razu na tych ludzi, bo ci ludzie to są zwykli kurwa kretyni kurwa, bo nie mają zielonego pojęcia o tym kurwa, jak kurwa, jak, jak to jest kurwa być D J-em i jak to jest kurwa pracować kurwa.
A znowu pokażemy, gdzie Tede robi kupę. To jest bardzo ważna historia. Nie wiem, gdzie tu się kurwa pali światło. O, i teraz dla wszystkich psychofanów. Tutaj, nie, to jest, to jest damski. To tam setka robi kupę. A tutaj, proszę państwa, teraz każdy psychofan może zobaczyć. Tu Tede robi kupę. No ja też tu kiedyś robiłem. I dla wszystkich psychofanów. I tutaj jeszcze taki mały apel. Tutaj proszę nie wyrzucać ręczników papierowych do toalety.
Ty, kabel nam do kibla.
To nie Afryka. Więc teraz już wiecie, gdzie Tede robi kupę. Oglądajcie dalej. Pal Hajs T V. Tylko najciekawsze informacje. Na tym kończymy dzisiejsze wydanie Pal Hajs T V. Tradycyjnie zachęcam do komentowania oraz subskrypcji i widzimy się w kolejnym epizodzie. Sayonara, bitches.